Po raz pierwszy w naszej historii na rynku kamieńskim powstanie, powstało lodowisko, które, z którego będą mogli korzystać nasi najmłodsi przede wszystkim, ale również i osoby starsze. Lodowisko lodowiskiem, ale wiem, że każdy z nas oczekuje na najważniejszego gościa dzisiejszego dnia, na świętego Mikołaja. Zaprosiłem go do wszystkich Państwa na godzinę siedemnastą. Zgodnie z obietnicą, nie jeden, ale dwóch świętych Mikołajów mają dzwonki, mają brody.
A, są media!
Pierwsza część, ponieważ, tak jak wspominałem na początku, każdy... Szanowni Państwo, trwa rozdawanie dzieciom prezentów, słodyczy, a Państwo marzniecie, Państwo czekacie, no ale kiedy te lodowisko?